Aloha! Mamy środę, a ja właśnie śmigam do Częstochowy po spodnie motocyklowe Moro. Byłem w Katowicach po takie biało-czarne Moro, ale to się okazało takie bardziej jak kombinezon narciarski, tak to wyglądało. Nie dla mnie. No i jadę teraz do Częstochowy po takie Moro, te khaki, kaki, te takie zielone, zielono-brązowe, wiecie, takie normalne. To już jest bardziej firmowe, bo to firma Seka, ta pierwsza w tych czarno-białych w Katowicach to był jakiś no-name. No i kurczę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy kupię, czy nie. A dlaczego tak, no w sumie kawałek robię, dlaczego nie kupuję kurierem, czy też paczkomatem by było taniej? No sprawa jest dość prosta, bo po prostu jak się okazało na egzaminie, jeśli się nie ma protektorów w kurtce oraz na spodniach, to Word zakłada ochraniacze. Czyli jak się przyjdzie w zwykłych, to Word da wam ochraniacze na kolana i na łokcie. Tak się dowiedziałem z jakieś 2 tygodnie temu, no. <laughs> Dopiero teraz kupuję. Ale to tam wiecie, przywyknięcie do spodni to jest kwestia, myślę, że jednego wypadu. No i właśnie chcę sobie przed egzaminem kupić, żeby na egzamin w nich jechać. No i żeby być przyzwyczajonym, a nie, że nagle coś mi blokuje ruchy. I z powodu głupich ochraniaczy obawiam się, że mógłbym oblać wtedy egzamin, nie? Nie żartuję w tym momencie, bo naprawdę. Jadę sobie 912, zaraz będzie 908. Taki sentymentalny przejazd, bo jak ja dawno tędy nie jechałem, a jeździłem tędy co drugi weekend, bo studiowałem w Częstochowie i z Wodzisławia Śląskiego jeździłem, no te 120 km mi wychodziło. Wtedy jeszcze nie było A1 autostrady, była tam tylko S1 od tam Gliwic czy od Katowic, ale to wychodziło, że tym się wolniej jechało niż tędy, bo tu szło nadgonić, a tam było dużo tych świateł, tak. No i powiem wam, kurczę, taki <laughs> sentymentalny przejazd po 5 latach pierwszy raz co jadę, po 2010-2014 sobie studiowałem w Częstochowie. A tych wiatraków nie było aż tyle. Musieli pobudować. Jeśli się opłaca, to cieszy. Jeśli to nie jest kwestia, czy też wynik ekologicznej nagonki. Kurde. Ale ty mają te tirówki, że oho, ho, ho.
<laughs> Co miasto to obyczaj, nie? Bo ja nie wiem, co ta pani robiła. Ta koleżanka za płotem stała. Najlepsze tirówki na Śląsku. Pełen nadziei, że się nagrywa. <laughs> Jestem już w Częstochowie. Na pierwsze zmiany od razu zobaczyłem. Patrzę, jadę, kurde, a tu jakiś wiadukt, od razu przy wjeździe na Częstochowy przy tabliczce. Jakiś wiadukt, kurde, nade mną. Autostrada. Jadę dalej, rondo i wjazd na autostradę. Także to już są rzeczy, które mnie tak fajnie, fajnie zdziwiły. Naprawdę to było takie uczucie, że coś się zmienia tu jednak, nie? W tej Polsce. Zadłużenie rośnie kraju, ale powoli się coś zmienia. Zostało mi 150 metrów. Aha. A, tam już sklep jest, patrzcie, kurde, jakie jaja. <laughs> Bill Bike. Dobrze, że zobaczyłem, ja bym pewnie pojechał na piździe. Czy bielbike. Właśnie jestem po zakupach udanych i nieudanych. Bo tak, przyjechałem po spodnie Moro. Był mój rozmiar na, że tak powiem, dupę, ale nie był na szerokość. Znaczy się, był na szerokość, mój rozmiar, ale nie był na długość. Były takie woda w piwnicy. No i wiecie, jak człowiek ma plan prosty, czyli wejść, kupić, wyjść.
Pan mnie nie rozumie, ja miałem wejść i wyjść.
No bo przeglądałem trochę tych spodni w internecie. A tu nagle się okazuje, że sorry, masz za długie nogi, nie? No i co? Zacząłem przymierzać dżinsy. Jedne, drugie, trzecie. Potem tekstylia chyba z 5 par. Naprawdę dziewczynę, co tam pracuje, wymęczyłem. Także pozdrowienia i <laughs> dzięki za pomoc w zakupie. Jakbyś to oglądała. No. Ale tam do tego. Chętna była do pomocy, doradzała i tak dalej. Bojówki takie czarne. No 38 przymierzyłem, o kurde, to było takie, że jeszcze bym mógł zjeść dwa obiady i bym się, że tak powiem, jeszcze zmieścił na lajcie. No mówię, to proszę 36. 36 przymierzam, mówię, kurde, co z tymi spodniami jest? Tamte były takie okej, a tu, kurde, rozmiar mniej, czy tam dwa rozmiary mniej.
Nie 38, tylko 36. I nagle się okazuje, że cholera jasna, protektory są nisko w cholerę. Tak, żeby miał protektory na kolanach, a nie na <laughs> piszczelach, to musiałem je podciągać, aż tak powiem, pod sam rów. <laughs> No, mówię, kurde, wychodzę z przymierzalni, mówię, fajne wszystko, mówię, tylko te protektory są niskie, mówię, no nie wiem, co tak jest, nie? No a dziewczyna mnie uświadomiła, że one są regulowane, jest położenie na rzepach. No i się okazało, było na najniższym, przełożyła mi to na najwyższy. I co? No i właśnie teraz na nich wracam. <laughs> 400. To nie wiem, jak to nazwać, jaki to jest materiał, ale są takie elastyczne trochę. Trochę tam lajkry będzie. Aczkolwiek dobrze, nie? No i czarne, no czarne. Co zrobisz, nic nie zrobisz. Tylko że nie mam paska, także teraz tak mam, wiecie, ubrane, bo ubrane. Stwierdziłem. Dobra, 2000 km jest 2051. Zaczynam je testować. Po 2000 km wam powiem, czy to się zepsuło, czy nie. Myślę, że będzie ok. No i nie chciałem w sumie, jak już przymierzałem tekstylia. Tekstylia to są takie serie już kombinezony. Już nie wspomnę o tym, że rozporek jest tak zrobiony, że no przeciwdeszczowo też tam jest zabezpieczony, żeby nie leciało. Tutaj są takie zwykłe na lato, bez przeciwdeszczówki, bez niczego. Aczkolwiek jedne spodnie od Seki też mi się podobały, tekstylne. Miałem je odłożone w razie W. Ale stwierdziłem, że na to przyjdzie jeszcze czas. Tam one były z podpinką przeciwdeszczową. A zmieniamy trasę, bo nawigacja nie prowadzi do domu już. A mi się już nie śpieszy teraz. Tak, nie chciałem być cały na czarno, no bo to jednak się nagrzewa w słońcu to raz, widoczność słaba dwa. Gdzieś będę chodził i tak dalej, to też tak wiecie, w czarnym, choćbym z jakiegoś pogrzebu wracał. Tak kupiłem czarne, no bo innych nie było. Nie chcę mi się chodzić, szukać. Jedne muszę mieć, chociaż takie bardziej właśnie do chodzenia, do jakiegoś urbexu, gdzieś dojechać, pochodzić. W domu to się umiera. Patrzcie, jaka piękna droga, nie? Cała moja, cała. A, tu miałem skręcić, no to trudno. Czyżbym znowu miał pchać? Już ostatnio pchałem jedno auto.
Merc mnie wziął. Zobaczymy, kurwa, kto kogo weźmie. Kilka razy jakoś tędy przejeżdżałem, widziałem ten kopiec wyzwolenia. To jest taka górka. Kopiec. <laughs> Zwykła górka, kopiec. No i co, jakiś co tak jeżdżę, to sobie podjadę, zobaczę, nie? Coś żeby nagrać chociaż. Aha, tu jest droga do kopca. Ale pięknie, o, warto było, warto. O samego orzełka. Za mną kopiec wyzwolenia. Lecimy na górę. Luneta. Nie mów, że bezpłatna. Luneta bezpłatna to jest rzadkością w naszym kraju. To był nad morzem, to wie. Byle jakie molo, wszędzie 2 złote wrzucasz, a nic nie widać. Widoczek przedni, bardzo fajnie wieje. Zamiast wieży widokowej kopiec kreta, znaczy się tych. No, tu spodenki widzicie, tu są ten ochraniacze. Zwykłe dżinsy, tylko wzmocnione. Całkiem spoko. Przed chwilą zajarzyłem, że byłem w trybie fotograficznym i zacząłem nagrywać filmy. No trudno. Lecimy do Castoramy i do domu. No i tak się te spodnie prezentują. Pasy byle jaki wybrałem. Jedna kieszeń. Analogicznie druga taka sama. Tu standardowe dwie.
Z tyłu też dwie. Tak, przez wszędzie na rzepie zapinane. To najważniejsze. Podejdę bliżej teraz. Tu ochraniacze regulowane wysokości. Teraz jest na maks, można je obniżyć jeszcze o 3 stopnie. Dla mnie teraz jest ok. I pokażę wam jeszcze od środku, jak wygląda, ale najpierw coś trochę ochłodzić, bo ja pierdzielę, nie? 31 stopni. Nagrywam w butach, bo ciepło jak cholera, od rana nic nie piłem. Jak wam pokażę od środka? Obróciłem na lewą stronę. W ogóle w końcu zobaczyłem, jaka to jest firma, bo nawet nie zwróciłem uwagi. Jest to firma Ozone. No i tu są wzmocnienia kevlarowo-poliestrowe. Jak wyczytałem, skąd, stąd. Tu są ochroniacze na kolana, jak widzicie. Tu trzy od spodu blokują, czyli jest najwyżej. Jakbym tu odblokował, to mogę sobie opuścić no dobre z 8 cm. Teraz jest na najwyższej możliwej lokalizacji. Jedna i druga. Tu jest przód wzmocniony na bokach. No a dupa wzmocniona, jak widzicie, tym materiałem kevlaru coś tam mieszaniną. Myślę, że spodnie są spoko. Pokażę wam, jakie one są rozciągalne. Także bardzo fajnie leżą. No i co? Za 2000 km rzucę wam opinię o tych spodniach, bo wtedy myślę, że będę mógł powiedzieć co i jak. Jest strasznie ciepło. Jeszcze dzisiaj, jutro. Idę się napić. Już nie mam co. Kranówka. Dzięki za oglądanie. Sayonara i